Piłka zdaje się dotknęła antenki. I będzie czas, drodzy Państwo, czas na życzenie Daniela Castellaniego. trzynaście do trzynastu. Absolutnie decydująca faza tego seta, tego meczu. A zatem, moi drodzy, zróbmy to dziś jeszcze raz. Wszyscy wstają! Wszyscy wstają i śpiewają! Jeszcze głośniej! Moi drodzy, a zatem walczymy dalej. Nikt nie siada, każdy śpiewa. Jeszcze głośniej!
Raz, dwa, trzy!
Nie poddajemy się, walczymy, walczymy do samego końca. Jeszcze głośniej!
Polska! Polska! Raz, dwa,
Tak jest!
Asa, asa! Ostatni! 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 Daleko! Daleko! Było przerzucić!
Jeszcze nie ostatni, drodzy Państwo, jeszcze nie teraz. Po szesnaście. Ale nasi dalej, dalej mocno potrzebują tego biało-czerwonego wsparcia.
Raz, dwa, trzy, jest!
I niech to będzie ten moment.
Ostatni! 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 Jest!
A zatem gramy, gramy dalej.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze głośniej!
Raz, dwa, trzy! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma! Ostatni! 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 Ostatni!
Nie mogą, nie mogą Brazylijczycy tutaj pogodzić się z tą decyzją. Formuła Challenge, drodzy Państwo, jest takie prawo.
Polska wygra mecz! Raz! Dwa! Trzy!
No i gramy dalej!
Musi być ostatni!
Kolejna piłka meczowa dla biało-czerwonych! Wszyscy razem! Jak najgłośniej!
Raz! Jest! Raz! Dwa!
Szanowni Polska biało-czerwoni!
Polska! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska!
Skończyło się tak, jak miało się skończyć. Polska wygrywa z Brazylią trzy do dwóch! Szanowni Państwo, a ja chciałbym, abyśmy właśnie teraz poznali także najlepszego gracza M V P, M V P tego meczu, panie i panowie, zostaje nim Michał Winiarski! Szanowni Państwo, nagrodę wręczył Dariusz Matuszak, dyrektor Biura Komunikacji Korporacyjnej, sponsora reprezentacji Polski firmy Polkomtel S A, Michał Winiarski, M V P! Szanowni Państwo, mówiłem także o specjalnej niespodziance dla zwycięskiej drużyny. Ta niespodzianka w rękach prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej, pana Mirosława Przedpełskiego. Jest z nami także pan Witold Drożdż, wiceprezes zarządu P G E Energia Jądrowa. Szanowni Państwo, pięćdziesiąt tysięcy euro dla reprezentacji Polski!